Dobrze się przypatrz, kochanieńki. Może się w końcu czegoś nauczysz. Przecież mówiłam, że chcę. Wiesz co? Nieważne. No, skąd to znamy? Witam Was bardzo serdecznie na kolejnym unboxingu, a dzisiaj przedpremierowo dwa małe dodatki w polskiej wersji językowej do Brzdęka Nie Drażnij Smoka oraz Brzdęka Legacy. Każdy z tych dodatków wprowadza nowe postaci do gry oraz pierwszy raz w tej serii zobaczymy plastikowe figurki. Nie ma co przedłużać, łapka w górę i otwieramy. Zacznijmy może od drużyny C. Takie malutkie pudełeczko. Każda drużyna reprezentująca markę Acquisitions Incorporated ma swoją historię. Jednak drużyna C, ci to dopiero mają o czym opowiadać. Jej członkowie sabotowali nikczemne plany złowrogich kultów, byli opętani przez bogów, a nawet podróżowali między gwiazdami. Jakim problemem może być dla nich wyniesienie kilku świecidełek ze smoczego lochu? Każda postać ma unikalne zdolności. Instrukcja. Bardzo króciutka. Przedstawienie naszej drużyny C, przygotowanie rozgrywki, opisane problematyczne karty. Cóż mamy tutaj za postaci? Walnut Dankgrass, taki trochę arabski elf, Donar Blitzen, Katrice Draw B oraz babuszka Rosie B. Stinger. Każda karta postaci pozwala nam troszeczkę uporządkować nasze karty. Po prawej stronie mamy stos kart odrzuconych, po lewej talię, u góry miejsce na nasze kości brzdęk. Najpierw przyjrzymy się figurkom. Katrice. Figurki to taki zwyczajny plastik, ale fajnie, że są. Donar. Babuszka Rosie. Pozycja biegu jak Kennen z Lola. Oraz nasz Walnut, arabski elf.
Talie początkowe naszych bohaterów, krzepa dająca jeden sprawności, potknięcie plus jeden brzdęk. Agenci w trakcie misji upoważnieni są do podejmowania wszelkiego ryzyka, które uznają za konieczne, a także do poniesienia jego konsekwencji. Nieświeży oddech. Plus jeden sprytu, plus jeden bucik. Możesz wydać plus jeden brzdęk, aby otrzymać mieczyk. Zainwestuj w tiktaki. Smocze prerogatywy. Plus jeden sprawności. Jeżeli w obszarze gry posiadasz przynajmniej pięć kart o różnych nazwach, otrzymujesz jedno złoto. Możemy przez chwilę porozmawiać o mnie. Lojalny wierzchowiec. Daje jeden bucik. Jeżeli w swojej turze wygenerujesz przynajmniej trzy miecze, zagraj tę kartę ze stosu kart odrzuconych. Donar plus Clarkmore równa się Best Friends Forever. Słodkie. Zjednoczenie, sprawność, potknięcie plus jeden brzdęk. Jak widzimy, tekst fabularny jest taki sam jak poprzednio. Wezwanie Ur. Plus jeden sprawności. Kiedy twoja kostka zostanie wyciągnięta ze smoczej sakwy, możesz odrzucić tę kartę, aby dobrać dwie karty. To śmiertelne ciało to zaledwie przystanek do czegoś znacznie większego. Telepatia. Daje jeden bucik, wybierz korytarz, do końca tury ignorujesz jeden znajdujący się w nim symbol potwora albo symbol śladów stóp. Wyobraź sobie ciemny tunel. Widzisz światełko na końcu? Namacalne macki. Jeden sprawności, jeden bucik, plus jeden sprawności za każdy brzdęk wydany przez ciebie w tej turze podczas pobytu w podziemiach. Szczerze powiedziawszy, dziwaczna i niepoznawalna potęga to mój ulubiony rodzaj potęgi. Rosie, herbatka. Daje nam spryt, potknięcie, plus jeden brzdęk. Baba Kadabra. Jeden bucik, możesz teleportować się do dowolnej komnaty odwiedzonej w tej turze. Jeszcze z tobą nie skończyłam. W cieniu. Jeden spryt, jeden but. Dopóki masz tę kartę na ręce lub w obszarze gry, ignorujesz brzdęk wywołany przez efekt natychmiast, zdobycie oraz pokonanie. Jaki mam sekret długowieczności? Codziennie rano nie daje się złapać. Jeden sprawności, kostur mistrza. Zamiast zagrywać tę kartę, możesz odłożyć ją na bok. W swojej następnej turze dodaj ją do obszaru gry. Dobrze się przypatrz, kochanieńki. Może się w końcu czegoś nauczysz. Rosie to już chyba moja ulubiona bohaterka. Plus jeden sprawności, zaduma. Potknięcie. Zwierzęca polimorfia. Jeden bucik. Jeżeli posiadasz artefakt, możesz usunąć tę kartę. Jeżeli to uczynisz, dostajesz plus dwa buciki i w tej turze nie musisz zatrzymywać się w kryształowych grotach. W repertuarze mam wilka, łasicę, pająka. Zamienię się w co tylko trzeba. Bardzo fajna karta.
Leśni przyjaciele. Plus jeden sprawności, plus jeden bucik. Pierwszy sekret w tej turze, jaki odkryjesz po zagraniu tej karty, możesz zamienić na inny, niezdobyty dotąd sekret tego samego rodzaju. Oddany sekret pozostaw odkryty. Przecież mówiłam, że chcę. Wiesz co? Nieważne. No, skąd to znamy? Jeden sprawności, płonący bułat. Wart pięć punktów na koniec gry, jeśli posiadasz łącznie przynajmniej pięć żetonów i albo kart wartych po siedem punktów. Kapitulacja lub dekapitacja. Wypór należy do ciebie. Zawiało grozą. Tak prezentowała się drużyna C, a teraz drużyna zarządu. Termin włam, choć wydaje się prosty niczym wybicie szyby, skrywa za sobą szeroki wachlarz niezbędnych talentów i umiejętności. Jeśli chcesz, aby został rzetelnie wykonany, zleć go profesjonalistom z Acquisitions Incorporated. Tylko ta korporacja poszukiwaczy przygód jest w stanie wylegitymować się doświadczeniem zdobytym na kilku różnych planach egzystencji. Dwie strony instrukcji. Tak naprawdę to praktycznie jedna. Szybko, jak przygotować rozgrywkę, skład talii każdego naszego bohatera. Kogo my tu mamy? Łuczniczkę Morgan, Jim Dark Magic, Viari oraz Omin Dran. No, ten jakiś cwaniaczek. U naszej Morgan łowy dają jeden sprawności. Potknięcie. Plus jeden brzdęk, standardowo. Opis taki sam jak poprzednio. Łowczyni. Plus jeden sprawności, jeden bucik. Jeżeli w tej turze udało Ci się wygenerować przynajmniej jeden mieczyk, możesz zabrać jeden brzdęk. Pierwszy strzał zawsze załatwia sprawę, drugi oddaje dla przyjemności. Śledzenie jeden but. Podejrzyj wierzchnią kartę talii kart lochów. Możesz ją dodać do puli kart lochów, odrzucić albo odłożyć z powrotem. Gdyby dostrzegali, że się zbliżam, nie byłoby zabawy.
Zlecenie. Jeden sprawności, warta trzy punkty, jeśli posiadasz smocze jajo lub kielich. Warta siedem, jeżeli posiadasz obydwa. Modły plus jeden sprawności. Potknięcie plus jeden brzdęk. Kontrakt. Daje nam jeden sprawności, jeden bucik. Wybierz kartę z puli kart lochów. Jeżeli przed twoją następną turą któryś z przeciwników ją zdobędzie, pokona lub wykorzysta, otrzymujesz dwa złota. Podpunkt J jest jednoznaczny. Prowizja ląduje w mojej sakiewce. Ręce, które leczą. Jeden sprawności. Jeżeli posiadasz artefakt, możesz usunąć tę kartę, aby otrzymać dwa zdrowia. Jeśli to zrobisz, każdy z pozostałych graczy może zapłacić ci dwa złota albo otrzymać jedno zdrowie. Oczywiście, że oferuję usługi uzdrowicielskie moim pracownikom w bardzo rozsądnych cenach. Przedsiębiorczy. Abraskałabra. Jeden bucik. W tej turze nie musisz zatrzymywać się w kryształowych grotach. Przesunięcie skały rozwiązuje wiele problemów. Gwałtowne przesunięcie skały w kierunku czegoś lub kogoś załatwia większość pozostałych. Łup jeden sprawności, potknięcie jeden brzdęk, perswazja jeden sprawności. Jeżeli znajdujesz się w komnacie z kramem, możesz zakupić towar za trzy złota. Jeśli to zrobisz, usuń tę kartę. Słuchaj, musisz po prostu pomóc mi, pomóc mu, pomóc jej, pomóc mnie, pomóc tobie i będzie dobrze. Akrobacje. Jeden sprawności, jeden bucik. W tej turze możesz pokonać jednego potwora, korzystając ze sprawności zamiast mieczy. Wydaj tyle sprawności, ile mieczy wymagałoby pokonanie. Żyrandol. To nie źródło światła, to stan umysłu. Robinsonada. Jeden but. Kiedy twoja kostka zostanie wyciągnięta ze smoczej sakwy, możesz odrzucić tę kartę, aby uniknąć obrażenia. Umieść tę kostkę w obszarze brzdęk i dobrać jedną kartę. Och, czy coś mnie ominęło? Nawet nie zauważyłem. Przywołanie. Jeden sprawności, potknięcie, jeden brzdęk. Performance. Daje jeden but, jeżeli posiadasz artefakt, plus dwa brzdęk i dobierz dwie karty. Podziwiajcie urokliwą magię czarującego Jima. Identyfikacja, jeden sprawności. Każdą kartę zdobytą w tej turze możesz umieścić na spodzie swojej talii. To jest z całą pewnością chyba magiczne, tak mi się zdaje. Księga czarów, jeden sprytu, jeden but, odłóż na bok wolumin dowolnego rodzaju ze swojego obszaru gry albo stosu kart odrzuconych. Zwróć go do talii podczas końcowego podliczania punktów. Każdy mój czar czy sekret może być twój za dziesięć złotych koron. Za egzemplarz z autografem dopłata dwie korony.
Dwa dodatki dodające dokładnie to samo. Unikalne postaci z unikalnymi zdolnościami, które jeszcze bardziej zróżnicują naszą rozgrywkę. Do tego dochodzą figurki, które może nie wyglądają jak z Cool Mini or Not, ale na pewno fajnie będą prezentować się na planszy. Ja już widzę, że się zaprzyjaźnię z Rosie, moja ulubiona bohaterka. Myślę, że brzdękowych maniaków nie ma co przekonywać. Także wielkie dzięki za oglądanie tego filmu do końca. Jeżeli lubicie oglądać moje filmy, zostawcie polubienie oraz subskrypcję, a na pewno przyczyni się to do rozwoju tego kanału. Jeszcze raz wielkie dzięki za oglądanie i do następnego.